Dzień dobry, witam Was, Kosma z tej strony. No i witam Was w specialu na 1000 przepraszam, na 18 subskrypcji. W tym filmie będzie szczegółowy poradnik, jak zrobić podobny domek. Czyli mały domek, na jakim chcecie, to już od Was zależy gdzie, w górach, nad morzem, nad jeziorem, nad rzeką, gdzie chcecie. Zaczynamy. Na początku przygotuj dwie płytki. Taką, taką lub jedną dużą płytkę. Zależy, jak Ci wygodniej. Potem musisz zdecydować, czy chcesz, żeby po rozłożeniu domek, czy chcesz, żeby jakby rozkładając domek tylko po to, aby zajrzeć do jego środka, czy chcecie, aby po rozłożeniu wychodziły dwa obok siebie domki. Jeżeli chcecie zrobić, po prostu chcecie zajrzeć do środka, dobrze jest umieścić, już Wam pokażę, zdemontuję trochę domek, ale nic się nie stanie. O. Ten klocek, co tu widzicie, musicie umieścić na płytkach o w taki sposób i wystające pięterko poukładać tak klocki, aby wyszła komin, wyszedł komin, czy no bo po prostu to będzie dobrze wyglądało. A jeżeli chcecie, żeby po rozłożeniu wyszły tak jakby dwa domki, to umieszczacie ten klocek tak i tutaj do końca jest ściana. Dobrze, ten domek sobie naprawię poza filmem, czyli on już mi nie jest potrzebny. Teraz tak, jeżeli już zdecydujecie, układajcie szare klocki lub po prostu w innym kolorze niż reszta domku. Ułóżcie z nich zarys. Pamiętajcie, aby dostosować je do dachówek, jakie macie, byście nie zrobili na przykład nieparzystej szerokości, no bo po prostu tutaj będzie więcej dachówek, tu mniej i będzie taki nierówny dach, więc musi być parzysta liczba i musicie policzyć wypustki na waszych dachówkach. Dobrze, jeżeli już to zrobicie, możecie też zrobić inne otwieranie, czyli tylna ścianka. Wtedy używacie po prostu zwykłej jednej płytki, a nie dwóch mniejszych, aby się rozłożył.
Teraz zaczynamy budowę. Zbudujcie piętrami. Zawsze dobrze rozdzielić jest dwa kolory jednym takim cienkim pięterkiem w zupełnie odróżniającym się kolorze. Na przykład w przypadku takiego otwierania to umieszczamy, ten klocek umieszczamy trochę wyżej. Tutaj taki krawężnik lub jakiś płaski klocek, żeby nie było wypustki. I po prostu już tutaj nie umieszczacie tego rozdzielającego, bo to będzie taka dobra wysokość. Pamiętajcie, aby z przodu zrobić miejsce na drzwi, czyli nie budować ściany z przodu i żeby zdecydować, czy chcecie, żeby okno było na górze, czy zaczynało się od podłogi. Różnie może być. <clears throat> To już sami sobie wymyślcie. Teraz po ułożeniu domku przed dachem musicie, dach musi być na czymś wsparty. Musicie na przykład jakieś płytki do środka i klocki wspornikowe, które będą jakby tak blokowały, żeby dachówki nie zawalały się do środka i aby cała konstrukcja była stabilna, żeby na przykład jak będziesz chciał się wziąć sobie domek, żeby komuś pokazać za dach, weźmiesz, a on się zawali, no i będzie trzeba odbudowywać. Więc musicie o tym pamiętać. Gdy już zbudujecie cały domek, czas na urozmaicenie go podwórkiem. Musicie używać wielu różnych rzeczy. Możecie poczekać trochę, może coś wam wpadnie do głowy. Nie kończcie od razu budowania domku, przejdźcie się. Może jakiś pomysł wam wpadnie, no. Ja na przykład wpadłem na pomysł zrobienia tutaj <laughs> małej kawiarni. Fajnie też wszystko urozmaica przenośny grill lub ognisko. A propos ogniska. Różnie może to wyglądać. Może być takie ognisko obłożone takimi kamieniami, albo takie ognisko, do którego dokładamy belkę i widać, że się drewno pali i to dobrze wygląda. No i mogą być takie kamienie. To już od Was zależy. No i gdy umieścicie główną, że tak powiem, część podwórka, jak na przykład tutaj skały, to czas na takie detale. Jak na przykład lampka, teleskop, ławka. Pamiętajcie, że jak robicie ognisko, żeby zostawić też belki na opał, no bo powietrza się palić nie będzie. Coś tam musi być na opał. Używajcie klocków, patrzcie, obracajcie je z różnych stron. Możecie na przykład zbudować butlę z gazem, żeby zrobić przenośną kuchenkę. Ja Wam pokażę. Taki klocek. Taki możecie mieć z domku nad jeziorem. Możecie użyć również innych klocków, no bo klocki się obracają, możecie zrobić z nimi wszystko i jest poręczna butla z gazem, prawda?
I można coś sobie usmażyć, na przykład jajko. Fajnie też wygląda kamienna droga, jak na przykład tutaj. No tutaj jakby nie miałem za dużo przed domkiem miejsca, dlatego zakręciłem do ogniska, aby gdy trawa namoknie, nasiąknie wodą, mógł po kamieniach przejść suchą stopą do ogniska. Dobrze. Możecie też przy budowaniu domku zrobić go wyżej i drzwi umieścić potem wyżej i budować domek tak, aby na przykład z przodu mieć tarasik, taki lub taki. Pamiętajcie, że drzewa bardzo ożywiają wasz model, więc możecie użyć ze względu na jakby miejsce, gdzie znajduje się ten domek. Na przykład w górach to będzie pasowała sosna, taka lub taka. Ich nie robi się jakoś skomplikowanie. Lub taka na przykład jabłoń. Pamiętajcie, że jak robicie jabłoń, musicie też takie czerwone klocki jako jabłka przyczepić i tutaj też na ziemi. Bardzo dobrze wygląda, jeżeli przy oknie są kwiaty. Wygląda to tak. Lub troszkę inną techniką zbudowane, zaraz Wam pokażę. Tutaj są klocki z wypustką po boku. Tu też są klocki z wypustką po boku. Na górze jest przyczepiany płaski klocek i tu kwiatki. Teraz go obracamy i przyczepiamy. I mamy piękny donicę z kwiatami. Piękną. Jeżeli macie fajne klocki, możecie zbudować również psa lub inne zwierzę. Zawsze, zawsze dobry jest taki przyjaciel człowieka. I to chyba było na tyle. Możecie też jakby może być scena jedna, na przykład, że dym jest w miejscu. Co innego jak robicie filmiki z Lego, no to wiadomo, przesuwa się trochę dym. Ale właśnie w takim momencie można uchwycić scenkę, to też można zrobić dym, że on tak troszkę do góry leci. No i to było chyba na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Ale też jeszcze nie wszystko. Pewnie napiszę to w tytule. Będzie super zabawa z dwóch klocków. Wystarczy taki klocek lub trochę inny, na przykład parasol i taka luneta. Przyczepiasz lunetę do tego klocka obróconego tył naprzód i masz taki bączek. Zakręcasz go i naprawdę on się szybko kręci. Tutaj go nie pokażę, bo to jest wykładzina, zaraz się przewróci.
No dobrze, to ja myślę, że filmik Ci się podobał. Jeśli Ci się podobał, to daj łapkę w górę. Jeśli uważasz, że któryś z domków bardzo przypadł Ci do gustu, napisz mi o tym w komentarzu. Ja Cię żegnam. Pa, pa.